Ja, no, wczoraj? Wczoraj wczoraj ona wczoraj Ona spała. spała. I spała, no I spała. I spała. I to, ja bym na cmentarzu dzisiaj. Co sprzedawali przed cmentarzem. przed kościołem? Jak ona patrzy? To są takie budki, do... te budki no, zamknięte, ale z ziemi. O, oświeci się. Oświeci się. Oświeci się. Oświeci Ja tam widziałam... Świeciła się tam coś? Jeden zaświecił. Ale na dziadku widziałam jeden, który się już dopalał. I nic nowego. Teraz to... My byli ale... 15 po 11 To No byliście bizonni. Bo ona się nie, nie nadaje nie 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 tak, nie tak, bo ona jest za wysoko. No, tak, wiemy, ale ja tam, tam, ten lampion będziemy likwidować, bo to jest beznadziejne, bo tam co chwilę szybki pękają, znowu dwie są pęknięte, a ja już nie nadążam tego tylko... typu. No, no, to no, to, no, to no, co z tego, że dziadek nam naciął tyle szybek? Co chwilę szybko. Myśmy tam codziennie musieli zimę. No to dzieci latają. Nie, nie są odporne na zmianę temperatury. Teraz w środku no, ma gorąco, na zewnątrz właśnie to już nie